Patryk, wygrywamy z Podhalem Nowy Targ cztery dwa, ale trzeba przyznać, że to nie był łatwy mecz dla nas.
Nie, to nie był łatwy mecz dla nas, to był słaby mecz z naszej strony po raz kolejny i musimy się wziąć w garść, zacząć grać jak drużyna, bo teraz przychodzą trudni przeciwnicy i to będą inne mecze.
Możesz powiedzieć, na czym tak w gruncie rzeczy polegał problem dzisiaj?
Nie wiem, po prostu chyba wydaje nam się, że te mecze będą za łatwo wygrywane i idzie nam to ciężko. Musimy po prostu więcej dawać siebie pod bramką. Na każdej płaszczyźnie lodowiska musimy więcej dać siebie.
Bo za nami ta seria meczów z tymi rywalami z dolnej części tabeli, no a przed nami znowu ta seria, e, tak jak na początek każdej rundy, z tymi mocniejszymi zespołami i to na pewno przetestuje naszą obecną formę.
Dokładnie. Ostatnią serię z tymi drużynami zawaliliśmy i teraz musimy pokazać, że nadal chcemy być mistrzem Polski po raz kolejny i pokazać, że będzie z nami ciężko.